We gonna kill a god or what?
Cześć, ja jestem Teddy i witam was serdecznie ponownie w Super Adventure Box w Guild Wars 2. Lecimy dalej, lecimy dalej, ponieważ się zasiedziałem trochę i event powoli będzie się kończył. Ale mam nadzieję, że jakoś uda nam się, kurczę, dotrzeć do tych ostatnich fragmentów. Aha, dobra, czyli tutaj mogę sobie po prostu chodzić. Normalnie. Aaaa! Czy ja tam doskoczę w ogóle? Ciekawe. Nie wiem. O, jest, dobra. Już przez chwilę się bałem, że coś źle zrobiłem. Wow! Super wąż, kurczę, 3 kulki naraz. No stary, trochę przesada, no. Ech. No dobrze. W każdym razie jesteśmy dalej w mrocznym lesie, który na szczęście nie jest aż tak bardzo mroczny, ale nie ma się czego bać, nie ma się czego bać, jesteście tu ze mną, także sobie poradzimy. Małpo, starczy tego rzucania już tymi różnymi śmieciami na mnie, co? Tak myślę. Myślałem, że to tu mam iść. Żeby nie tu jednak? Okej. Czy ten kwiatek ma jakieś zastosowanie tajemnicze? Nie wygląda na to. Jakby tam wejść, bo tam widzę, że u góry są te łapki. To jest prawdopodobnie możliwość jakaś wejścia tam. Ale to też może się okazać, że jest to wejście gdzieś dalej. Ja niepotrzebnie się tutaj w ogóle męczę. A nie, jednak coś tu mamy. No proszę, i kulki są. Jak są kulki, to się opłacało tu przyjść. Hop, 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 hop. Dobra. No to wow! Nie, nie, mnie nie zrzucisz, mój drogi. Dobra. Okej. To nam na razie nie będzie przeszkadzać tam małpa. Tam jest jeszcze jakaś jedna. To ją sobie załatwmy. Dobra. Tam widzę są kulki jeszcze, te niebieskie. No dobrze. No dobrze. Jakiś... A, to ten wąż super. Uff. Kurczę, przez chwilę myślałem, że mnie znowu złapie, ale na szczęście nie. No dobrze, czy ja tu mam w ogóle jakieś miejsce, w które konkretnie chciałbym pójść? Tam niby teoretycznie można jakoś dojść, ale jak ja miałbym tam dojść, to jest dobre pytanie, bo nie za bardzo mi coś przychodzi do głowy. No. O! Skrzynia! Kurczę. No to teraz przydałby się klucz, co? <laughs> Zawsze jak idę do sklepu, to zapominam kupić więcej kluczy, albo nie mam też kulek, żeby kupić, bo ostatnio wydałem dużo na ten bat, który stunuje przeciwników. Zaraz, to ja stąd przyszedłem.
To nie tu chcę iść. No dobrze. Poszukajmy, może gdzieś tu będzie jakiś sklep. Tutaj jakieś tam kamyczki są, może akurat. Wow, to ty znowu. Aaaa! Uff. Czyżbym ja tu widział drzwi? Nie, kompletnie mi się coś przywidziało. No dobrze. Znaczy, no niestety, ale... Małpy! Ja wiem, co wy tu planujecie, żeby mnie tu załatwić już od razu. Na pierwszym kroku. O! Coś jednak żeśmy znaleźli. Jakiś sekret chyba, nie? Co to jest? Zaraz. To znowu pszczoła? Przecież ja już pszczołę biłem. O, więcej obrażeń. Dobra. Aaaa! Okej. Czy to działa na ciebie w ogóle? Nie! Au, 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 au! Dobra, nie ma co szaleć. Dobra. Jeszcze raz. Aaaa! Dobra. Pół życia już zeszło. Jakimś cudem. No te pszczoły nie są aż takie trudne do pobicia jak na początku, bo na początku nie za bardzo znałem ten jej rytm. Natomiast teraz to już jest raczej spoko. Myślę, że te dwa ataki to jest tak optymalnie, że już więcej to raczej nie ma co ryzykować. No bo może być ciężko potem się z tego wydostać, zwłaszcza jeżeli się więcej żyć straci. Ale z tego co pamiętam, z nich sporo potem dostaje się tych kuleczek. Poprzednio ile dostałem? Chyba z 50, nie? Tak mi się wydaje. Dobra. Ale to wszystko jest kwestia nauczenia się tak jakby jej ataków na pamięć i po prostu robienie tego wszystkiego tak jak trzeba, no. I tyle. No dobrze, to teraz bijemy ten plaster miodu do końca świata i jeszcze dalej. Właśnie tak jak mówiłem, wydaje mi się, że tam potem jakoś była możliwość ulepszenia tej mojej broni, żeby ona zadawała więcej obrażeń, chociaż nie wiem, może się mylę kompletnie. Już bardzo dawno temu robiłem poprzednio. A jakoś nie lubię czytać o takich rzeczach, bo to mi strasznie psuje zabawę. Ogólnie mam... Ostatnio zacząłem grać znowu w Elder Scrolls Online, o czym oczywiście zrobię wideo, ale Zauważyłem, że w tej grze czuję się dużo lepiej niż na przykład w WoWie ostatnio, bo czuję się jak głupi. Po prostu, no szczerze mówiąc. Czuję się jak ktoś, kto nie ma pojęcia, co się dzieje w ogóle. I sorry, ale <laughs> według mnie to jest naprawdę super poczucie. Że no, że cały czas czuję, że mam coś do odkrycia, coś nowego do poznania i tak dalej. A w WoWie czy coś, to często mam takie poczucie, że zwłaszcza ostatnio, że już wszystko, co wiem, co robiłem, to znaczy wszystko, co jest w grze, no to ja już znam na pamięć. Zaraz, czy ja znowu poszedłem w złą stronę? Chyba tak. Dobra. No to teraz lecimy tutaj. Załatwiliśmy tą... Zaraz, to były dwa wejścia? Ja nawet nie wiedziałem. Ciekawe jest to, że z tego, co przynajmniej na razie widzę, to nie było tu żadnego sklepu w tej krainie. A, pff, no, o wilku mowa, no oczywiście, że musiałem to powiedzieć w momencie, kiedy akurat jestem koło sklepu, nie? No bo jak żeby inaczej. Dobra, kupię klucze, dwa klucze kupię, co? Tak myślę, bo kurczę... Co to? Ile to kosztuje? 20. No na wszelki wypadek zawsze. <gasps> Można mieć tylko jeden klucz na raz? O kurczę. A to co to jest? <laughs> 200 to nawet tyle to ja w ogóle nie miałem. A to co to jest? Restores one heart. A to nie potrzebuję. No dobrze, no to wracamy się. Mam nadzieję, że ten kupiony klucz przeze mnie, on dalej tam będzie, jak ja wrócę, bo tak to jak nie będzie, to się trochę wkurzę. Dobra, jak ja tam przyszedłem, to było jakieś drzewo, nie? Ono, w nim dziura była i ja tam wlazłem w tą dziurę i wskoczyłem na górę jakoś, nie? Tak, nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale tak mi się wydaje. Tylko gdzie to, które to drzewo było, nie? Bo tu wszystkie drzewa wyglądają bardzo podobnie. Czy to tu gdzieś? O, jest, dobra. Dobra. Bo gdzieś ta skrzynia, wydaje mi się, że była u góry, z tego co pamiętam. W sensie, no przy tych liściach, nie? Przy tych gałązkach różnych. Dobra. Gdzieś tam w kącie ona była. Tylko w którym kącie? Może to gdzieś tam w ogóle było. Zauważyłem, że jak tutaj chodzę po tych różnych <laughs> miejscach, to czasami naprawdę kompletnie jestem zgubiony. Nie wiem, co się dzieje. O, tu jest, dobra. No i mamy tu ile? 40 klocków. No to jest sporo jednak. To jest sporo. No dobra. Tutaj to już chyba nic nie zdziałamy. Wydaje mi się, że tam chyba już nic ciekawego nie było. Lipa trochę, że można tylko jeden klucz naraz, no bo tak to bym sobie kupił na więcej od razu.
No ale cóż, lepiej mieć jakiś klucz niż żadnego nie mieć, nie? Dobra, mam tylko nadzieję, że ten klucz nie psuje się wraz z jego użyciem. No to by było trochę lipa. Mam na myśli jako atakowanie przeciwników, no bo jak mam ten klucz w ręce, no to jest moja jedyna broń też wtedy, więc... Kurczę, czyżbym jednak musiał tam górą przeskoczyć? Chyba tak, co? No bo wygląda na to, że tutaj w ogóle jest ślepy zaułek? A, dobra, to jest początek. Zawsze się mylę. Jezu, jaka ta gra jest. Ten Super Adventure Box normalnie tak mnie skołuje często, że naprawdę nie mam pojęcia, gdzie ja w ogóle jestem. Patrzę się naokoło, nie poznaję miejsc, w których byłem, kurczę, przed 3 sekundami. Ach, no dobrze. Tą stronę. Rączka pokazuje. No dobrze, no to idziemy w tą stronę. Nie? Zwykle, bo poprzednio się cofnąłem przez to, że tam był... No, myślałem, że to coś jest ważnego, a to był tylko jakiś promień światła. Tylko gdzie to jest wyjście w ogóle, co? Gdzieś w tamtą stronę? Czy nie? Tam jest, nie? Dobrze widzę? Dobrze widzę, tam jest. Kurczę, tylko jak tam dojść? To jest dobre pytanie. Ale widać zdecydowanie, nie wiem, czy wy też to zauważyliście, ale jeśli chodzi zwłaszcza o właśnie te krainy, no to... Serio? No to już jest, kurczę, złośliwość, no. Come on. Ja tu kupuję klucze za wielkie pieniądze, a wy mi nagle dajecie klucze za nic, no. Tam jest jeszcze jakiś ten, może tam jest jakaś skrzyneczka, co? No nie wiem, no kurczę. Dobra, nieważne. Spróbujemy jakoś tam dojść do tego przejścia dalej. A zawsze w razie czego to można się wrócić i spróbować jeszcze raz. Ale wolałbym już w tym odcinku nie, bo chciałbym jednak gdzieś, kurczę, przejść dalej, nie? Dobra, ciebie załatwię, bo ty mnie wkurzasz tym rzucaniem wszędzie tych śmieci różnych, różniastych. Dobra, wydaje mi się, że tutaj to ja muszę zeskoczyć, tak? Hop, hop. Dobra, i chyba jesteśmy w domu, co? Tak mi się wydaje. No zdecydowanie. No dobrze. Tego może... Czy ja dam radę go zrzucić? Kurczę, nie chcę spaść. Okej, chyba się udało. No, czasami jest taki dziwny efekt, że tak jakby w momencie, kiedy powinienem podskoczyć, to moja postać nie podskakuje przy tych takich bramkach. Nie? No ale nie wiem. O, a ty to co ty tutaj robisz?
E? Ty nie byłeś czasem sprzedawcą w sklepie, ziomek? A to co? Wow. Zdobyłem świeczkę. Wspaniale. Wiedziałem, że czegoś mi brakowało w tym świecie. One niszczą to w ogóle, te klucze moje? Co to jest? A, dobra, mięso. Dobra, nie chce mi się tu wszystkiego niszczyć. No to dziękuję za tą świeczkę, proszę pana, tylko tak teraz to nie za bardzo wiem. O, wow, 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 wow! A! Kurczę, nie wiedziałem, że to będzie mnie tak biło, no. Dobra. W każdym razie wskoczyliśmy na górę. Czy to ważne, czy nie, nie wiem. Może tą małpę uda nam się jeszcze załatwić. No proszę, akurat hart się odnowił. Ciekawy jestem, czy na tym trudniejszym poziomie też da się tak łatwo harty odnawiać. Tak podejrzewam, że pewnie nie, bo to by było za łatwe, nie? Wtedy, a z tego co słyszałem, to ten... No... Wow! Nie, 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 nie! O Jezu, jak się wystraszyłem, że tam spadnę na dół. To nie byłoby za dobrze. Nie byłoby za dobrze, moi drodzy. No dobrze, to żeśmy przeszli tą krainę bardzo szybko, nawet żadnej... Wow! A dzień dobry, panie małpo, tylko ja tu się pana w ogóle nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Co my tu... O, boss! No dobrze. Bossa już dawno nie było, co? Tak myślę. Bam! Ożeż kurczę, ja... A, bo to jest ta zielona woda! O, no świetnie, no to teraz to jestem prawie martwy. Czy ja chcę tam na górę? Wow! Kurczę, no teraz to nie za bardzo mam wyjście. Muszę tam wskoczyć na górę. No. Wskocz mnie. Znaczy, no wrzuć mnie. Ale bieda! Czy ja tu w ogóle przeżyję? Zabij go! Aaaa! O kurczę. No dobra. Na szczęście nie jesteśmy daleko. Dobra, tam już nie idę, bo tam to wiem, że jest przerąbane kompletnie. Dobra. Ta świeczka na razie nam się chyba nie przyda jakoś za bardzo, tak mi się wydaje. Tylko jak ja mam tam dojść w ogóle, co? To są jakieś kamienie, nie wiem, czy ja mam po nich iść, czy nie za bardzo. W tą stronę, no dobrze, no.
Nie uśmiecha mi się to jakoś za bardzo, ale no trudno. Każą to każą, to lecimy, nie? I się przekonamy, czy nam dobrze mówi, czy nie. Wow! Dobra, op. Opa, dobra. O! Jezu. Balans na granicy tak bardzo, że się już bardziej chyba nie da. Okej. Okay. Aha, okej. Rozumiem. Znalazłaś wszystkie kulki. No gratulacje, naprawdę. To... Ja tu nawet najprawdopodobniej nie zbliżam się do kulek ilości takiej, jakiej powinny być. A, bo to jest ten boss. On pewnie tu zaraz przywali tym laserem swoim. Dobra. Ten boss, wydaje mi się, jest dużo łatwiejszy niż ta pszczoła. Głównie przez to, że on ten atak ma taki bardzo łatwy do zauważenia. Że widzicie, no i tam patrzy się w jedną stronę i teraz popatrzy się tu i wystarczy odejść trochę w prawo albo w lewo i jesteście, kurczę, w domu. Tylko trzeba uważać, żeby się pewnie nie zaczepić na jakimś terenie, nie? Bo tak podejrzewam, że w takim terenie jak tu jest, to może być dosyć łatwo się zaczepić o coś. Dobra. No już praktycznie nie żyjesz, mój drogi bosie. Bam! O, dobra. Co my tu mamy? Masa kulek. To zdecydowanie. Wow! I co my mamy w skrzyneczce? Continue coin. Ja nie za bardzo wiem, co te continue coin w ogóle mi dają, bo mam je tutaj takich 7, ale nie mogę ich użyć. Czy ja mogę u ciebie je użyć może? Co? Coś tu jeszcze jest? Nie, chyba nie. Wow! Okej. Rozumiem, że wziąłem wszystko, co było do wzięcia. I przechodzimy do kolejnej krainy. No dobrze. To myślę, żeby było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że bawicie się tak dobrze jak ja. Wow, 67 kulków. To niedługo będzie mnie stać na tą bombę nawet może. No i jesteśmy w nowej krainie, w Królestwie Grzybów. No, wygląda dosyć mrocznie, nie? Już zdecydowanie inny klimat niż poprzednio. Także dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. I jak zawsze zobaczymy się w następnym odcinku. Pa, pa!
Alright, kick back, relax, and grab yourself a beverage. A hop if you wanna just bounce to my leverage. The evidence, as they say, is in the pudding. So show me the money like my name was Cuba Gooding. It ain't fool's gold, it's gold, fool. Can't stop, won't stop, keeping it old school. So cool. Big Spoon is my nom's plume. I keep it poppin'.